Halo, halo. Witam serdecznie. Ciekawe, ile ludzi nie śpi. Witam na urlopowym live'ie, w sumie takim ostatnim. O, tu was sobie postawię. Dobra. Myślę, że tu będę lepiej widoczny. Mamy przypinkę lokomotywy i jedziemy za chwilę dalej do Monachium. Nie róbcie tego, co ja robię. Nie wolno. Tu macie Pendolino. Czeskie Pendolino. O. O, co za chłop. Także pozdro wszystkim oglądającym z Bohumina. <clears throat> Jeszcze będzie próba hamulca. Siema Jokeradi. Siema Błażejo. No właśnie, jakby to powiedzieć, się zaczynają. Macie właśnie czeskie Pendolino. Tak, tak mniej więcej wygląda. Wtacza się właśnie na bocznicę. No tak samo długie jak nasze. To jest taki odpowiednik Express Intercity naszego. <clears throat> Joker Adi, ja mam wakacje dwa tygodnie. No to w pełni z nich korzystam. O, to ciekawe. Zaraz zrobię wam zbliżenie. Takie spróbuję zrobić delikatne. O, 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 trochę mocne. Patrzcie, manewrówka je przepycha. Wiem, trochę jest pikseloza, bo są, jest transmisja w roamingu, więc ta jakość jest taka... <laughs> Ej, no kurde, jak mam transmisję, jak mam dane w roamingu, to z tego korzystam, Marcin. <laughs> Ale tylko pół godzinki max live'ik, bo taki dwadzieścia parę minut, bo za dwadzieścia, yy, pierwsza czterdzieści odjeżdżamy.
No, taka buzia jest tego Pendolino. Zrobię wam zmniejszenie, żebyście mieli jakiś taki fajny obraz. Nocne prace. O, dobra, bo gdzieś mi się straciło chwilę. Chwilę mi się stracił sygnał. No niestety to są dane w roamingu, także można się spodziewać takich niespodzianek. <coughs> Sorry za kaszelek. Tu macie mój wagon. Cześć Zielonek. Spróbuję jeszcze zmniejszyć, jak się da. Nie. Tak, da się. Tu macie mój wagonik sypialny. Wnętrze zobaczycie yy, na materiale filmowym. Przepięli nam lokomotywę. Mieliśmy wcześniej Husarza E U czterdzieści cztery. Teraz mamy trzysta sześćdziesiąt dwa. Jest zmiana nie tylko maszynisty, pojazdu prowadzącego, ale też będzie zmiana załogi. <laughs> Gaga, Gagatek. Nie, on nie jedzie przez, on jedzie z Warszawy e, i jedzie na, e, na ten, e, na Monachium przez Wiedeń. Część wagonu tak się prezentuje. O, tam sygnały, bo manewry są. Jeszcze będzie próba hamulca. Patrzcie w ogóle. <coughs> Oni mają, one już mają, to jest stary typ lokomotywy, ale jak fajnie zmodernizowany, że ma y, ten, lampy już LEDowe. To są, to są LEDy. A u nas jeszcze na starych żarówkach gnają. Znaczy ten, y, on jest, on jest w Bohuminie przepinany, wiesz, Jelonek. A jak w Rybniku miałeś, nie, myśmy przez Rybnik nie jechali. Dobra, pokażę wam swoją facjatę. E, nie róbcie tego na peronie, nie wolno. Ja pokazuję, demonstruję, jak nie wolno robić, czego nie wolno robić. <laughs> <coughs> Wiecie co, ja sobie złożę ten, ten cholerny selfiak. Przechylę go bardziej w tą stronę. O. Chyba tak będzie wygodniej. Jestem dopiero po prysznicu, co po niektórym wam wysłałem zdjęcia na priv i nie tylko. To jest taki składzik jadący do Monachium. Prysznic tak, prysznic się tutaj bierze już w pociągu. Prysznic się bierze w pociągu, w wagonie sypialnym. Wnętrze sobie zobaczycie na materiale, bo nie będę... Kwestia czasu, myślę, że go opublikuję. To jest wagon trzysta pięć A D. <laughs> Dokładnie, Marcin, dokładnie. Mój wagon to jest trzy. Tu jest bliźniaczy wagon. Czekajcie, obrócę wam kamerkę. O. Tu jest bliźniaczy, tu widać dokładnie typ wagonu trzysta pięć A D. Numer wagonu trzy cztery cztery. No i w Bohuminie jesteśmy, tam jest bocznica. Tam te wszystkie czeskie gry, czeskie dra-, y, graty są odstawiane, nie czeskie drachy. To znaczy czeskie drachy to właśnie było Pendolino, czeskie graty to jest właśnie o, tam w oddali. To są, to są te wszystkie, to te wszystkie złomy, które, y, które jeżdżą na, na sezonowe pociągi, nie? Po Polsce. Takie Intercity nam... Cześć Waldemar. Takie Intercity nam zapewnia. Ochrona kolei chciała już zamknąć, co? A nie przeczytałem, nie zdążyłem. Ale też ochrona kolei chciała już mnie zamknąć, że ja oraz moi koledzy nie mieli maseczki, to było... Ojejku. Było, minęło. To już mamy, te, te czasy mieli, mie-, mamy już za sobą, Jelonek. Także uwaga dla y, haters gonna hate. Prezentuję infrastrukturę kolejową i jeszcze za to mnie zamkną. <laughs> E, nie, Waldemar niestety nie ma. E, konduktor niestety w wagonach sypialnych piwa nie sprzedaje. W ogóle nie mamy chyba wagonu restauracyjnego, bo to jest nocny pociąg. Na niektórych w Polsce są, u nas chyba raczej się nie spotyka. <laughs> Na to nie jadę. Jaki chłop. <laughs> Także macie taki chyba ostatni zalążek live'owy z wakacji. Później chłop idzie spać. No, chyba są większość polskie wagony. O, dobra. Teraz tego rozłożę, bo będę chciał usiąść. O Boziu droga. O, puszczaj. Mamy jeszcze chyba jedenaście minut do odjazdu. Nie wiem, bo nie mam tu tablicy. On chyba odjeżdża czterdzieści. Zaraz się przejdę, zobaczę. Później będę wbiegał po prostu do tego. No Waldemar nie ma, no co ja ci poradzę. <laughs> O ja dziękuję. Patrzcie, to są bezprzedziały. Jedź teraz do Monachium takim bezprzedziałem, nie? To jest rzeźnia. To jest rzeźnia. To jest męka w podróży. Jedź, jedź, tak, jedź tak całą noc, nie? <laughs> Walką u siebie. <laughs> Pierwsza czterdzieści pięć, to mamy jeszcze piętnaście minut na odjazd. Tam też jest bezprzedział. Są wszystko nasze wagony Intercity. No, dopuszczenie mają do dwustu kilometrów na godzinę. Jakbyście nie wiedzieli, to wam pokażę. Bo zostało mniej, dobra, to później sobie poładuję. Nie, nie marudź teraz. Mają dopuszczenie do dwustu kilometrów na godzinę. Także po Germanii mogą śmigać. I to mega szybko. Sorry, że tak się trzęsie obraz. No, manewrówka se ucieka. Podstawiła pendolina i ucieka. No jest ruch co chwilę. Jager, Johnny Walker. Daj mi spokój, ja na Helu wywaliły, wywaliliśmy z tym. Solkiem litrowego Jacka. I mi wystarczy. Tu też mamy dwusetka. Na Helu też jeździły z dopuszczeniem na dwieście, ale to R i C miały przekreślone. R I C to jest to dopuszczenie do y, krajów wielu. W sensie do tam, no, do wielu krajów. O.
Dobra, już się poprawiam. Czyli, że te wagony, wiadomo, mogą jechać. Wiem, ciulata perspektywa. Mi też się nie podoba. <laughs> Czekajcie, bo ja kurde chyba ognia gdzieś zapodziałem. O, o jest. O się znalazł. Mm, kurde, ten czat się nie chce wyświetlać. Ale spokojnie, to jeszcze nie odjazd. Planowo ma pierwsza czterdzieści pięć. A jeszcze mamy trzynaście minut. Także tak, jeszcze dziesięć minut live'a i uciekam. <laughs> Dla Pączka R P jeden. Następnie to bez sensu pić alkohol. Nie fajnie trzeba się gdzieś iść. No. Myślisz, że na mnie? <laughs> Nie, nie. Sama obsługa też tutaj jara. W wagonie nie można, bo jest, yy, jest ten. A, czekajcie sobie, kuźwa, poprawię tu kamernik. W wagonie nie można, bo są, yy, bo są te czujki dymu. Wszyscy jarają i tak, i tak na, na tym, na peronie. Mimo zakazu. Dobra, sobie złożę ten stojak, bo on i tak. <laughs> Jest, powiem wam, fajnie. Jest ciepło, nie? Widzicie, podkoszulek, krótkie spodenki, laczki. Jest, jest ciepełko. Pomimo, no, środka nocy, nie? Bo jest, jest w pół do drugiej. Pączek, kolejowy vloger. Ale popielniczki są. Te kosze mają popielniczki, nie? Tak paradoksalnie. <laughs> Roki, lata produkcji tych wagonów to są dwa tysiące cztery. Nie, Zorzy nie widziałem. Yy, I powiem wam, że nieźle się trzymają. Dwudziestoletnie wagony i wszystko fajnie działa, wszystko fajnie hula. <laughs> Jak w Czechach, dokładnie. <coughs> Jadę na południe, a nie na północ. Południowy zachód. O. Teraz luk na wózki jezdne. Moplikiem, nie moplikiem, pociągiem. Pociągiem se jada na szychta. Nie na szychta, na urlop. Pociągiem se jada z roboty. Na zadku mom szlaf kabina, a w łebie mom same głupoty. <laughs> Cugiem, no dobra, może nie, no bo cugiem się nie rymuje. Cugiem się nie rymuje. Musi być, musi być pociągiem. Cugiem to, to cugiem to nie, to za długie. Musi być pociągiem. Albo ciapągiem. O. Sorry za laga. Taki mamy zasięg, albo taki mamy klimat. <laughs> Także Intercity, Eurocity Chopin. Eee, jakby ktoś się pytał, nie. Jeszcze nie rymuje i no nie ma rytmiki. No dobra, dobra. Z, z muzykiem nie będę dyskutował. Okej. Z muzykiem nie będę dyskutował. Ty się tutaj muzyk, to, to ten. To nie będę dyskutował. Faktycznie rytmiki nie ma. No ale ty jesteś, Marcin, od rytmiki, to wiesz. Abyście stworzyli duet. <laughs> Chłopie, no grosz na gara, grosz na gara.
Dobra, ile? osiem minut. osiem minut, ludziska. Ostatni szybki bieguś do pociąga. Bo odjadą bagaże, a Pączek zostanie na granicy. Będzie płacz i zgrzytanie zębów. Także pozdro mega z Bohumina. Cześć Olek Kos, siema. A już muszę iść do drzwi. A jak dadzą sygnał rozruchu, się później zdziwię. Tu w nocy jest... <coughs> No, to jest coś, czego nie mogę wyciszyć tutaj. To jest kaszel palacza. Nie wiem, czy z Monachium będzie coś live'owane. Pojęcia nie mam. Zobaczymy, jak wyjdzie. Sorry, znowu lag. Tak co pa... Oprócz kawy jest jeszcze serwowane śniadanie. Pewnie jakieś w ogóle na minimum, nie? Ale jest, jest. Zaskoczony jestem. W Jantarze miałem z kolei też poczęstunek. W... Pierwsza klasa miała, miała poczęstunek w postaci wody i do wyboru do tej wody sok, jabłko, pomarańcza, kawa lub herbata. Także, także też ciekawie. No ale to był ekspres, nie? No ekspresy mają troszkę inne standardy. Mają troszkę inne standardy. Wobec tego yy, troszkę wygodniej się podróżuje. Tam w ogóle chłop trzy razy w przeciągu od Warszawy do Helu trzy razy chodził i sprzątał yy, te śmietniczki, nie? Tam wiadomo, pod stolikiem macie takie, no, na to, na to wychodzi Marcin. Yy, macie takie śmietniczki, to on chyba z trzy razy na całej trasie chodził i opróżniał je na bieżąco, nie? Ktoś coś wyrzucał. Także taki, taki mówię, standard trochę wyższy yy, tych podróży. Może tam, nie wiem, gdzieś tam złapałem, to może jakąś składankę uda mi się skleić yy, z przejazdów różnych składów, jak się prezentują.
Dobra, za dwadzieścia. Moje, moje złote widzę pączkowe. Ja będę kończył już. Dopalę i kończę i uciekam. Się ktoś sprzątnął z klatki schodowej hotelu. O! Wreszcie. No to na zdrowie. Na zdrowie, kochani. Ja uciekam. <coughs> Podróż w Kimę. W uściski Morfeusza. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Jeszcze taki szybki rzucik z mojej facjaty na wagon. Trzymajcie się jeszcze raz. Dobrej nocy wszystkim życzę. Cześć. Do zobaczenia.